Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i zanim zaczniemy naszą piątkową analizę kryptowalut, zachęcam Was oczywiście do lajkowania, subskrybowania i komentowania. A właśnie dzisiaj przy piątku, e, oprócz analizy Bitcoina i Ethereum, które analizujemy za każdym razem, dzisiaj będą tylko i wyłącznie Wasze propozycje do analizy altcoinów, które były zamieszczane przez cały ten tydzień. Zanim sobie skoczymy do analizy wykresów, standardowo lecimy sobie zobaczyć wskaźniki, trzy artykuły, które dzisiaj dla Was uszykowałem, no i wskaźniki również max daty, sobie zobaczymy, co tam ciekawego aktualnie się dzieje. No i jesteśmy już na CoinMarketCap, gdzie widzimy, że w ostatnich dwudziestu czterech godzinach Bitcoin spadł dwadzieścia sześć dziesiątych procent, a Ethereum spadło o równo praktycznie dwa procent. Największe wzrosty zaliczył BitTorrent osiem przecinek pięćdziesiąt cztery dziesiąte procent, natomiast Ordi spadło najbardziej, prawie o osiem procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Wskaźnik, e, strachu i chciwości aktualnie poziom siedemdziesiąty dziewiąty, czyli ekstremalna chciwość. Altcoin Season Index aktualnie na poziomie czterdziestym pierwszym. Zobaczmy sobie, jak wyglądają mapy likwidacji. No i widać, że zbliżyliśmy się troszkę tutaj pod te likwidacje, które są powyżej siedemdziesięciu jeden tysięcy sześciuset dolarów. No ale moja predykcja jest taka, że teraz powinniśmy zaliczyć delikatny zjazd. I jak sobie zobaczymy podsumowanie likwidacji, to w ostatnich dwudziestu czterech godzinach zlikwidowano ponad sto dwadzieścia trzy miliony dolarów, z czego dwa razy więcej, bo aż osiemdziesiąt trzy miliony to były longi. No i teraz sobie lecimy zobaczyć nasze trzy artykuły, e, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Pierwszy, e, artykuł na temat, e, Uniswapa i, e, tymi działaniami S E C u, e, które uderzają właśnie w Uniswapa, który mocno stracił, e, przez ostatni czas. Możecie sobie poczytać, co tutaj się dzieje. Mamy również screeny z Twittera, więc, e, można sobie tutaj na spokojnie przeczytać. E, Kolejny artykuł jest na coindesk kropka com na temat Bitcoina, który jest w miarę stabilny w okolicach siedemdziesięciu jeden tysięcy dolarów. No w związku chociażby z tym wzrostem wypływów z Grayscale. No i powiem Wam, że trochę już jest nieaktualne, bo aktualnie Bitcoin w okolicy siedemdziesięciu tysięcy pięciuset, ale myślę, że warto sobie przeczytać, zobaczyć tutaj między innymi te wypływy z E T F-ów, więc warto sobie to przeanalizować. Ja oczywiście Wam link wrzucę w opisie pod filmem. No i trzeci artykuł na a m b crypto kropka com na temat Ethereum, które zostało prześcignięte przez transfer Trona o wartości ponad stu dziesięciu miliardów dolarów i warto sobie również to przeczytać. Biją coraz większe rekordy, więc zachęcam Was do przeczytania. My lecimy sobie teraz do Maximusa, gdzie na order bookach nie ma nic nadzwyczajnego, więc tutaj nie, nie ma co za bardzo wspominać, bo nie mamy zbyt większych ścian z żadnych ze stron, ale oczywiście zmienia się tutaj wszystko na bieżąco, więc jeżeli ktoś chce sobie poobserwować, potestować te wskaźniki, oczywiście w opisie pod filmem macie link do MaxDaty, gdzie możecie sobie przez kilka dni potestować cały komplet wskaźników całkowicie za darmo. No i wskaźniki ProCharts również z Maximusa, które dzisiaj pokazują nam praktycznie równy odpływ zarówno rezerw bitcoinów na giełdach, jak i stablecoinów. Ale jak sobie przybliżymy, to widzimy, że dzisiaj już po godzinie jedenastej zaczynają z powrotem napływać nam stablecoiny na giełdy, więc jestem bardzo ciekaw, jak to się skończy do końca dzisiejszego dnia. No i teraz lecimy sobie już do naszych wykresów. Ja tutaj dzisiaj zostawiłem sobie te dolne wskaźniki. Nie chcę tutaj za mocno narzucać pozostałych wskaźników na wykres, żeby wam tutaj nie robić bałaganu. Ja tutaj lubię używać do skalpowania właśnie tych wskaźników. No i dzisiaj ogólnie zakładam, że możemy troszkę spaść. No i my tutaj na Discordzie już wbijaliśmy w okolicach pod siedemdziesiąt jeden tysięcy w shorta na Bitcoinie. Ja będę chciał tego shorta trochę podtrzymać, chyba że faktycznie tutaj zrobi nam się tendencja bardziej wzrostowa. Patrząc po dolnym wskaźniku, widać, że chociażby tutaj, gdy byliśmy w tym samym miejscu, co wczoraj, czy nawet tutaj prawie przedwczoraj, kiedy wybijaliśmy szczyty w okolicach powyżej siedemdziesięciu jeden tysięcy, no to wskaźniki nie były tak mocno przegrzane, jak to było właśnie dzisiaj. Tutaj również na drugim wskaźniku zaświetliła się informacja na kilku interwałach o możliwych spadkach, dlatego stwierdziłem, że warto wbić sobie tutaj w shorta i zobaczymy, jak sytuacja przez ten weekend nam się rozwinie. Oczywiście, jeżeli się tutaj mocno na wskaźnikach pozmienia, no to będziemy to zamykać. Ważne, żeby chociaż zamknąć na jakimś małym zysku. Co do Bitcoina, cały czas tutaj tendencja jest mocno wzrostowa, chociaż fajnie by było przetestować tą zieloną dolną linię, która aktualnie znajduje się w okolicach sześćdziesięciu siedmiu tysięcy pięciuset, więc gdybyśmy dostali taki spadek, no to pewnie w tych okolicach bym chciał zamykać mojego shorta, no i ewentualnie odpalić longa. Czy tak się wydarzy? No to zobaczymy. Trzeba być cierpliwy w tym biznesie. No i zobaczymy faktycznie, jak przez weekend zachowa nam się Bitcoin. Teraz lecimy sobie zobaczyć Ethereum. Ethereum wygląda trochę gorzej w porównaniu do Bitcoina. Przez ostatnie dni, a nawet tygodnie było trochę lepiej tutaj ustawione Ethereum w porównaniu do Bitcoina. Mocno tutaj wyprzedzało zarówno przy wzrostach, jak i też przy spadkach, dużo mniej traciło. No a dzisiaj widać ewidentnie, że zaczyna nam się ten trend delikatnie odwracać, więc tutaj co prawda nie wbijałem żadnego shorta, nie było to dla mnie aż tak atrakcyjne, no ponieważ w okolicy trzydziestu czterech i trzydziestu trzech tysięcy czterystu pięćdziesięciu siedmiu dolarów jest bardzo możliwe, że będzie próbowała się ta narracja zmienić, no i Ethereum nam się odbije. Dlatego ja sobie Ethereum odpuszczam, wolę tym razem skupić się na Bitcoinie. Nie lubię odpalać zarówno Bitcoina i Ethera, no bo to akurat nie leży w moim interesie, więc wolę sobie czasami jakiegoś altcoina dobrać. My próbowaliśmy wczoraj na scalpingu rozgrywać chociażby Neo i Solanę. Dzisiaj Solana również będzie w naszej analizie, no ale tak bujało trochę początkowo na plus, a później koniec końców zamykałem na minus. No i w sumie dobrze, bo tam różne cuda się zaczęły dziać. Więc myślę, że tutaj ten weekend będzie dosyć decydujący. Pamiętajcie, że niedługo halving Bitcoina i tutaj wiele rzeczy może się również wydarzyć i dużo osób prognozuje dalsze wzrosty, więc trzeba mieć rękę na pulsie. Pamiętajcie, że rozgrywanie teraz dosyć dużych dźwigni to jest bardzo duże ryzyko. Zachęcam, abyście zabezpieczali te pozycje swoje na dźwigni. Ja lubię rozgrywać oczywiście wszystko na giełdzie BingX, z którą współpracuję. No i tutaj sobie rozgrywam to zawsze ze stop lossem albo z trailing stop, czyli stop lossem kroczącym, który według mnie najlepiej zabezpiecza pozycję. A teraz lecimy sobie zobaczyć już wasze propozycje do dzisiejszego nagrania. Pierwsze to będzie W, czyli Wormhole do U S D T.
No i tutaj wygląda to dosyć słabo. Mimo tego, że Bitcoin mocno tutaj rósł ostatnio, no to Wormhole mocno traci. Mimo tego, że na kilku pozycjach tutaj mieliśmy wybraniane spadki, no to jednak koniec końców spadliśmy dosyć drastycznie, bo aż z dolara osiemdziesięciu pięciu centów, no aktualnie siedemdziesiąt siedem centów, czyli ponad połowę już straciliśmy od startu. No i nie wygląda na to, żeby chciało nam się Wormhole zatrzymać. I ja bym tutaj bardzo mocno uważał. Teraz też mamy mocno tendencję spadkową. No i jeżeli przebijemy siedemdziesiąt sześć centów, no to polecimy dużo, dużo głębiej, po dużo większe dno. Teraz Zen. Zen aktualnie też jest w bardzo mocnym spadku. Z dokładnie tutaj praktycznie wybijając osiemnaście i pół dolara, zaliczyliśmy zjazd dosyć drastyczny, bo aktualnie za jednego Zena płacimy cztery, dziesięć dolarów i pięćdziesiąt centów. No a ten zjazd nawet tutaj był na tyle mocny, że rozwaliliśmy po drodze wszystkie wsparcia i teraz najbliższe wsparcie jest dopiero na ośmiu dolarach i sześćdziesięciu centach. Czy ten zjazd się tutaj zatrzyma? Może być ciężko ze względu na to, że jeżeli Bitcoin nawet zrobi tutaj mocniejszą korektę, mocniejszą, czyli mam na myśli pięć do dziesięciu procent, bo to będzie dosyć dużo w aktualnej sytuacji, no to Zen może rozbić tutaj mocno podłogę, wbijając nawet do tej żółtej strefy, która jest w okolicach sześciu i pół dolara. Na zjazd aktualnie z tego poziomu, gdzie teraz się znajdujemy, do sześciu i pół dolara, no to jest trzydzieści siedem ponad procent. Teraz lecimy dalej. Kolejnym jest G R T w dzisiejszej analizie. Już go Wam odpalam. Aktualnie G R T trzydzieści jeden centów. No i mimo tutaj też delikatnego spadku po tym ostatnim wybiciu, gdzie liczyłem na wybicie tutaj oporu w okolicach pięćdziesięciu jeden centów, jednak dolecieliśmy tylko do czterdziestu dziewięciu i pół centa. No i spadliśmy teraz do wsparcia właśnie na trzydzieści jeden centów. No i znajdujemy się w bardzo decydującym momencie. Jeżeli przebijemy, niestety, ale kolejne wsparcie jest dopiero na czternastu centach, co może mocno tutaj zaszkodzić G R T, bo to będzie spadek powyżej pięćdziesięcioprocentowy.
No i ciężko będzie się podnieść z takiego zjazdu, a zjazd nawet do dwudziestu ośmiu centów spowoduje, że aktualny poziom stanie się mocnym tutaj oporem, który będzie hamował nam dalej wzrosty, więc tutaj też wielka czerwona lampka ostrzegawcza. A my lecimy dalej. Kolejnym coinem jest R L C, który również zaliczył zjazd od oporu, gdzie stanowi linia FIBO, na cztery dolary i siedemdziesiąt dwa centy. No i tutaj spadliśmy do takiej jakby strefy, strefy wsparcia między trzy dolary i piętnaście centów, gdzie mamy dosyć mocne wsparcie. No i troszkę wyżej na trzy dolary i dwadzieścia pięć centów mamy kolejną linię FIBO. I tutaj robi nam się taka fajna, mocna strefa chroniąca R L C przed dalszymi spadkami. Jak widać, początkowo tutaj fajnie nam cena reaguje, jednak widać, że odbicia się są coraz, coraz słabsze. Przydałoby się tutaj trochę większy impuls w altcoiny i tu by mogło wtedy spowodować głębszy wystrzał w górę. No czy tak się stanie, to się dowiemy. Co prawda R L C na razie cały czas mocno trzyma się z daleka od poziomu trzech dolarów i piętnastu centów, ale pamiętajcie, mieliśmy już tutaj jeden taki głębszy wjazd, który był właśnie piątego marca, gdzie spadliśmy aż do dwóch dolarów siedemdziesięciu ośmiu centów. No i tutaj też już było gorąco, więc warto uważać na to, co się wydarzy w najbliższych dniach. Teraz Link, który był niedawno dosyć analizowany. No i on też tutaj ma mocne wsparcie na szesnaście dolarów sześćdziesiąt centów, ale póki co nawet nie chce dolecieć do tych poziomów, ponieważ odbija w okolicach szesnastu dolarów i osiemdziesięciu centów. Co prawda tutaj jest trochę szersza ta strefa. Ja ją również wyrysowałem po prostu z wsparcia na sześć, szesnaście dolarów sześćdziesiąt centów. No i z tej linii FIBO, która znajduje się na szesnaście dolarów i trzydzieści jeden centów. No i widzimy, że chociażby tutaj dwudziestego marca mieliśmy głębsze wejście do tej strefy, a jednak cena szybko nam wystrzeliła powyżej dwudziestu dolarów. Sam osobiście obserwuję linka, będę do niego wracał bardzo często. Mam nadzieję, że jednak nie wybijemy tej żółtej strefy, tylko spróbujemy zaatakować dwadzieścia trzy dolary.
ale to pewnie dowiemy się już niedługo. Ale dobra wiadomość jest taka, że nawet gdybyśmy tutaj dostali delikatne obsunięcie, to z aktualnego poziomu do drugiej krawędzi tej strefy to jest prawie osiem procent by musiał Link stracić, więc nawet jeżeli straci te osiem procent, to tragedii nie będzie, tylko będzie dobre miejsce do wejścia w longa. Oczywiście nic, co mówię, nie jest poradą inwestycyjną. Zachęcam Was, abyście sami analizowali kryptowaluty, w które chcecie inwestować, szczególnie na dźwigni, ale to jest tylko i wyłącznie moje spojrzenie, no i moje zagrywki, które ja tutaj testuję. Kolejnym jest R L, e, Render, miał być R L C, ale już był dzisiaj w nagraniu, a teraz Render. Render aktualnie równiuteńko dziewięć dolarów, kiedy to dla Was nagrywam. No i tutaj zakładam, że dostaniemy zjazd na siedem dolarów i dziewięćdziesiąt jeden centów, gdzie znajduje się bardzo fajna linia Fibo, z której możemy dostać tutaj mocniejsze odbicie. Jak widać, był ten poziom już kilkukrotnie testowany, fajnie się sprawdził, więc póki co czekamy na dalsze obsunięcie. Wątpię, żebyśmy dostali wjazd powyżej dziesięciu dolarów, gdzie mamy tutaj dosyć fajny opór. Bardziej nastawiam się na zjazd na siedem dziewięćdziesiąt jeden, no i później dalsze wzrosty. A my lecimy dalej zobaczyć sobie coina S U I, który aktualnie dolar czterdzieści sześć centów. Tutaj również spotykamy się pomalutku ze wsparciem na dolar czterdzieści cztery centy. Brakuje nam zaledwie dwóch centów do zaliczenia tego poziomu. Ja bym tutaj również uważał, widzimy tutaj historycznie, że bardzo fajnie wbijaliśmy nawet głębiej, nawet do linii Fibo na dolar trzydzieści siedem i pół centa, więc zejście trochę głębsze jest jak najbardziej możliwe. Trochę pokrzyżowała nam plany ta zielona linia trendu wzrostowego, która nie zatrzymała jednak tych spadków, nie podbiła mocniej ceny, no a teraz mocno nam będzie hamowała dalsze wzrosty. Kto planuje rozgrywać na longa, no to może być w miarę spokojny, bo aktualnie ta linia mocno nam się oddala, więc nie będzie w najbliższym czasie nam tutaj przeszkadzać, no ale po pewnym czasie spotkamy się ponownie na jej drodze, więc warto mieć to na uwadze. No a my lecimy do następnego coina, którym jest Optymizm, który mocno tutaj walczy z tą strefą między dwa dziewięćdziesiąt siedem a trzy dolary i dziesięć centów. No i widać ewidentnie, że coraz mocniej wbijamy się tutaj pod tą strefę, no która też będzie działała nam jak bardzo mocny sufit. A jeżeli przebijemy jeszcze tą linię Fibo, która znajduje się na dwa siedemdziesiąt osiem, no to później mamy już prosty spadek do dwóch dolarów i trzydziestu trzech centów. Pamiętajcie, że jeżeli dominacja spadnie na Bitcoinie, no to czeka nas tutaj mocny sezon na altcoiny, ale w aktualnej sytuacji, gdzie dominacja jest powyżej pięćdziesięciu czterech procent, no to jeżeli nawet Bitcoin poleci sobie bokiem, no to altcoiny będą tracić. Owszem, będą niektóre mocniej strzelać do góry, no ale większość, praktycznie dziewięćdziesiąt pięć procent będzie tracić w dłuższym terminie, ale kto cierpliwy, myślę, że jeszcze dobrze zarobi. To był optymizm. Teraz lecimy sobie zobaczyć I N J, który był niedawno w naszej analizie, ale zerknijmy sobie, jak tutaj sytuacja wygląda. No i faktycznie mamy tutaj po raz kolejny, będziemy mieli walkę z linią FIBO na trzydzieści dolarów dwadzieścia pięć centów. Teraz aktualnie jeden I N J trzydzieści jeden dolarów i osiemdziesiąt jeden centów. No i utrzymujemy tutaj te dołki właśnie między tymi dwoma liniami, więc ciekawa sytuacja, bo linia FIBO, która znajduje się na trzysta osiemdziesiąt dwa, tutaj w przestrzeni do połowy FIBO robi nam się taka mocna strefa wsparcia, która jest. Ona faktycznie ma trochę tutaj zasięgu, bo praktycznie od połowy FIBO do trzysta osiemdziesiąt dwa to jest prawie dwanaście procent, więc sporo, ale póki nie przebijemy połowy FIBO, super to wygląda w dłuższym terminie. Zobaczymy i będziemy analizować na bieżąco i postaram się chociaż raz w tygodniu do I N J zaglądać, bo tutaj mogą wydarzać się różne ciekawe sytuacje. A teraz lecimy do Solany. Solana aktualnie sto siedemdziesiąt dwa dolary. No i wczoraj wyglądała dosyć ciekawie po przetestowaniu sześćset osiemnaście FIBO i wyglądała naprawdę fajnie pod longa takiego długoterminowego. Jednak dzisiaj rano po tych wszystkich analizach wskaźników zdecydowałem się zamykać na zero, patrząc po tym, co się dzieje na Bitcoinie i że możemy faktycznie dostać za chwilę mocniejszy zjazd w dół. Mocniejszy, czyli tak jak mówiłem, pięć, góra dziesięć procent, więc nie chcę sobie tutaj za bardzo się męczyć z niektórymi altcoinami, ponieważ możemy za chwilę po raz kolejny przetestować sześćset osiemnaście FIBO, gdzie na Solanie to jest poziom sto sześćdziesiąt trzy dolary i dziewięćdziesiąt centów. Więc tutaj z tego poziomu fajnie by było odpalić longa, jeżeli tutaj spadniemy, więc będę to również rozważał, chociaż staram się ostatnio weekendami nie grać. No i będę chciał zostawić sobie co prawda pozycję na Bitcoinie, ale nie wiem, czy będę jakieś altcoiny w międzyczasie odpalał. No chyba że faktycznie będzie tutaj mocno nam reagować cena.
No i z jakimś stop lossem kroczącym wypadałoby wtedy to puścić. Teraz wlatuje Dogecoin. Dogecoin wygląda naprawdę ciekawie. W momencie, kiedy dużo altcoinów zaczynam tutaj tracić, Dogecoin się nie poddaje i zbliża nam się ponownie pod dwadzieścia centów i nawet wskaźniki pokazują tutaj aktualnie, że jest duża szansa na dalszy wzrost. Więc tutaj wygląda to na tyle ciekawie, że może nawet bym się jeszcze skusił na jakiegoś longa przedweekendowego. Ale pamiętajcie, z shortowaniem Dogecoina jest na tyle nieciekawa sytuacja, ja mówiłem to już ostatnio, że Dogecoina ja lubię sobie puścić na longa, nie lubię go shortować, więc czekam, co się wydarzy na tym najbliższym żółtym oporze. Jeżeli byśmy przetestowali i odbili się, no to fajna jest pozycja na longa. Shortować, tak jak mówiłem, nie będę chciał, z tego względu, że Dogecoina i B N B nie shortuję z zasady, chyba że faktycznie mam jakieś mocne podstawy. Ostatnio B N B shortowaliśmy u nas na live'ie, gdzie sobie na live'ie typujemy do skalpowania, no i mały skalp wtedy na B N B faktycznie wszedł. I również bym się pokusił na Doge'a na takim scalpingu, ale tylko żeby otworzyć za pół godziny, ewentualnie zamknąć taki szybki ruch. Niestety, ale Dogecoin lubi być pompowany przez Elona, mówiłem to już wielokrotnie i nie chciałbym po prostu być załadowany w shorta w momencie, kiedy on by wypuścił jakiegoś niefortunnego tweeta, więc ja tutaj bym uważał, ale warto wspomnieć o Dogecoinu, do, Dogecoinie i dziękuję Wam, że też wspomnieliście o nim w komentarzach, no bo wyłamuje się trochę spośród tych innych altcoinów. No i dzisiaj w ostatnich dwudziestu czterech godzinach na dosyć przyzwoitym plusie. Teraz już przedostatni coin jest to Dusk Network, czyli tak zwany Dusk, który aktualnie czterdzieści niecałe pięć centów. No i wygląda na tyle ciekawie, że po swoim ostatnim wystrzale tutaj ze wsparcia na dwadzieścia niecałe dziewięć centów poleciał dosyć mocno na sześćdziesiąt osiem i pół centa dokładnie. No i zrobił nam korektę. Korekta nie była drastyczna, aż zaliczając sześćset osiemnaście FIBO od tego wystrzału. Idealnie w punkt na czterdzieści dwa przecinek dziewięć centa się zatrzymała ta korekta. No i wszystko wskazuje na to, że jest szansa na dalszy wzrost. Kolejna linia FIBO znajduje się na tyle daleko, w okolicach trzydziestu sześciu centów, że możemy faktycznie zakończyć tą korektę już na sześćset osiemnaście FIBO, więc warto sobie tutaj obserwować, jak zachowa się w najbliższych godzinach Dusk. Więc kto ma, warto zaobserwować, no bo nie dosyć, że sześćset osiemnaście Fibo, no to jeszcze tutaj poprzedni szczyt mocno nam hamuje te wzrosty. No i ostatni token, czyli token, który również patrząc pod kątem swojego ruchu wzrostowego, wyznaczając Fibo, zalicza połowę, czyli zero przecinek pięć Fibo, dokładnie na trzynaście przecinek trzydzieści cztery centa. No i tutaj co prawda wygląda trochę gorzej, patrząc po układzie tego spadku, jakby faktycznie chciał jeszcze zlecieć również na sześćset osiemnaście Fibo, jak to miało miejsce u Duska. Ale czy spadnie, no to się oczywiście okaże w najbliższym czasie. Myślę, że tutaj cały czas dosyć mocny jest ten trend wzrostowy. No i póki nawet nie zejdziemy niżej niż poprzedni dołek, to tragedii nie ma. Aktualnie fajnie wygląda w dłuższej perspektywie. Mocno tu jest napompowany i cały czas aktualnie teraz na wzrosty. No i widać, że nawet przy tym zjeździe, który był, nie był aż tak przegrzany na tych wskaźnikach, jak przy tych poprzednich szczytach, więc tu jest dosyć ciekawa sytuacja, czyli jest jeszcze paliwo do ewentualnych dalszych wzrostów. To wszystko z kryptowalut. Lecimy zobaczyć sobie teraz nasz portfel sto razy sto, gdzie aktualnie saldo naszego portfela to cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt dziewięć dolarów. Jesteśmy osiemdziesiąt jeden i pół procent na plusie, czyli dwadzieścia jeden, dwa tysiące sto siedemdziesiąt siedem dolarów. No i aktualnie wygląda to dosyć ciekawie. Największy minus zaliczamy na G I D pięćdziesiąt trzy i pół procent na minusie. Następnie Sand, który pokazuje nam minus trzydzieści procent. Później Kaspa, którą na samym końcu, jak również dzisiaj kupiliśmy do naszego eksperymentu za dwadzieścia pięć dolarów i tu mamy minus jedenaście przecinek sześć procent. No i jeszcze jeden minus na A zero, niecałe dziesięć procent, czyli nie ma takiej tragedii, jak to było poprzednio. Warto zwrócić uwagę, że pozostałe wszystkie kryptowaluty są na zielono, a już niedługo będzie wielkie podsumowanie tego eksperymentu. No i zapytam się Was wtedy, czy ciągniemy to dalej, czy kończymy ten eksperyment. Ja dziękuję Wam za dzisiaj, dziękuję Wam oczywiście za lajki, suby i komentarze, bo to bardzo pomaga tutaj trafiać do coraz większej publiczności. Życzę Wam przyjemnego weekendu. Dajcie znać, czy coś planujecie grać przez ten weekend, czy sobie lubicie odpuścić weekendowe granie, tak jak ja to robię. No i oczywiście zapraszam Was na Discorda do nas, jak i do mnie na Twittera, gdzie staram się na bieżąco wrzucać różne informacje, które znajduję w sieci, nie tylko o tradingu, ale głównie o kryptowalutach, niektóre żartobliwe, ale mam nadzieję, że dosyć ciekawe. Dzięki za dzisiaj, do usłyszenia w poniedziałek, no i odpocznijcie przez ten weekend, no i zobaczymy, co nas będzie czekało w następnym tygodniu. Hej!